Tutaj.
Dobra. Nagrywasz?
No, raz.
Jakby co oszukana Bożena Refem i później to przybliżysz.
Jakbym umiał. On cię dojeżdża, Kenzie.
Kenzie, dawaj go dojeżdżaj.
No, na koks.
Dobra, to już
Ref uszukał, refa zjadł. I koksa teraz.
No to dobrze.
On był na czymś, jak refa zjadł potem.
Jaki kurwa fresh.
Jak coś to cykaj, masz?
Ale ma fresha, kurwa.
Co ma?
Loga.
Klepią mnie. Jak coś to oraj, mów, ja wbijam i pomagam. Bo to było oszukane, bo widać. Patrz, koblują już.
To jeszcze tyle typów, a Raxi nagrasz to.
No nagrywam, no.
Mówię.
No kurwa, jeszcze raz. Kastracie jebany.
I napiszesz <clears throat> w tytule, żeby opis przeczytali.
Kurwa, jakby mi się chciało pisać. Patrz, wszyscy do...
Patrz, spierdolił.
Kurwa, z waleczny reakcji do boju!
Gdzie?
Wiem, widziałem, zjadłeś coś?
Ale nagrałeś to?
Tak, no mam nagrane, no. Napisz Kamek, że to na YouTube.
Telefon pierdolił.
Jaka to jest
Patrz, jak sam się... Co? Nie wiem.
Jaka to gildia?
Oni kurwa mnie teraz koblują gówna w tej... Easy Oreo.
Napisałem.
O!
Ale serio nagrałeś?
Ta! Klepię się teraz z nimi, to nagrywam.
Ale nagrałeś.
No tak, nie wiem. A No nagrane jest.
Nagrałeś.
Idę już na nóżki grać. Patrz ilu ich jest, kurwa!
Kurwa, jesteś na tego klocka.
Patrz ilu ich jest! Jeden mój, jeden twój.
Zlogał.
Ten nie. Jednego za...
Jeden zlogał. Masz portalko. Mogę?
Klep. Tylko kobla mi daj szybko. Kobla mi daj. I klatka, uczciwa dawaj. Ej, daj koksa jak masz, bo nie mam. Daj kobla, Kenzie, kobla daj. Ja idę po resztę, daj kobla. Kobla, rzuć i dużo.
Masz jeszcze to.
Klep go.
Ej, mój nie wyskoczył. Ale Z3.
Uczciwa... Ej, czekaj, mogę bym to nagrał i uczciwa klatka, kurwa. Z głosem to wrzucam, pierdolę chuj.
Nagrywaj.
No nagrywam. Sobie jajo. Ej.
Masz entera? Masz entera?
Nie. Klep go,
Powiedz mi z enterem.
Ej, nie wrzucaj tego na YouTube,
Jak? Ej, chodź, można koblować pod to TNT.
Wbijaj. Szybko.
Aha, zjebałem.
Dobra, bo ja chyba śledzę szopa.
Bo już, kurwa, zedam.
Na kurwa.
Nie dedaj, kumpel.
Tej, nie wziąłem koksów.
Dam ci
Kurwa. Nagrałem to, zbugowałem się, idę do...
Weź?
Zdedam.
Tak, nie?
Pół HP. No, zdedałem. Ja pierdolę.
Słuchajcie, ja go chcę zakoblować, nie chcę go przez chwilę, okej? Zaraz, bo chcę go zakoblować, żeby on nie skakał. No, żeby on nie skakał, kurde.
A ten drugi jest, czy on zorał?
Dobra, od góry go zakopałem.
A ten drugi zorał? Kenzie. Ej, a Kenzie drugiemu zrobił nóżki jebany.
Nie zrobił.
A, zorał.
Dlaczego on mnie bije? What the fuck?
Nie wiem, ale ja chcę z jego kurwa 30.
Ja 5 dychę biorę.
Ja już mam nagrany kurwa materiał. I wstawię, że zdedałem na sam koniec, żeby było, że kurwa zbugowałem się.
Nice.